Cześć Gimby, dzisiaj rozpakujemy autko spalinowe firmy H P I Bullet M T trzy zero. Tak prezentuje się pudełko od zewnątrz. Teraz przejdźmy do rozpakowania. Na pierwszy rzut oka widzimy trzy rzeczy. Po pierwsze autko, po drugie puszkę z paliwem, e, najlepszym do tych, do modeli firmy Jets. I trzecia rzecz to pudełko z akcesoriami, pilot i tak dalej. E, teraz wyciągniemy autko. Tak się ono prezentuje. Teraz wam trochę o nim opowiem. E, od Bulleta S T trzy zero, od poprzedniego, e, autka, które rozpakował mój brat, różni się po pierwsze karoserią. Inaczej ona wygląda, jest ona czerwona, jest trochę większa, bardziej taka terenowa. E, też jest oczywiście giętka. E, różni się też, e, innym wyglądem opon. Jest ono takie, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu inny ma kształt. Zdjęcie macie, e, w narożniku. E, tak samo jest ono, e, po prostu wyższe, ma większy prześwit. To też zrobię tego zdjęcie, będziecie mieli wyświetlone. I praktycznie już niczym się innym nie różni, bo środek ma ten sam. Dobra, teraz przejdźmy do rozpakowania akcesorii. Odłożymy na bok autko. E, I tak, jeszcze dorzucił nam oczywiście jeszcze broszurkę. E, jest tutaj instrukcja obsługi. E, jest tu płyta również z pokazem, jak te autka różne jeżdżą, różne modele. E, jest instrukcja też tutaj nagrana, e, w formie wideo, jak używać autko, jak odpalać i tak dalej, pierwsza jazda. E, również mamy tutaj osłonkę na antenę, w serwisie niestety tego nie, nie zamontowali. Teraz zajmiemy się rozpakowaniem akcesorii. No, wyjmiemy z pudełka. Na pierwszy rzut oka widać pilot standardowo, taki sam jak w tamtym Bullecie. Po drugie mamy tutaj ulotkę sklepu, w którym zamówiłem autko, e, i paragon. Odłożymy. E, mamy również szarpak do odpalania autka, ale ja zastąpiłem to jak w poprzednim modelu, e, pleckami do rotostartu. Puste, coś jakaś folia. E, mamy tutaj zestaw elementów do naprawy w razie gdy się rozwali. Drugie takie coś. E, trzecie to jest jakiś klucz.
I ostatnia rzecz, to zamiast paluszków, tak jak jest to po prostu oryginalnie zrobione, zakupiłem taki akumulatorek. W tamtym Bullecie mój brat też taki ma. I ostatnia rzecz, jaką dołączyli, to są klucze, po prostu imbusy. I to w sumie wszystko na dzisiaj. Niedługo po-, zrobię, po prostu nagram testy, jak to autko ogólnie lata. Zobaczymy, czy lepiej jeździ od Bulleta S T trzy zero. To jest ten pomarańczowy. Po prostu filmik do tego unboxingu będzie w narożniku przez cały film. Niedługo postaram się nagrać, bo jest ładna pogoda, mam wakacje, bardzo dużo czasu, więc postaram się coś nagrać. I porównamy te dwa autka, Bullet S T trzy zero, a ten M T trzy zero. I to był unboxing autka spalinowego, komentował Noster kropka p l, trzymajcie się i cześć!